<gasps> Diaksy, diaksy, jej, do... Siemano, z tej strony Blow i witam cię w kolejnej modyfikacji na moim kanale i dzisiaj przedstawię ci modyfikację o nazwie myBiomes Mods, która jest świetną modyfikacją, która dodaje nam dużo, ale to dużo funkcji związanych z biomami. A gdzie te funkcje znaleźć? Więc po pierwsze musimy stworzyć nowy świat, czyli single player, create new world, more world options i tutaj pojawia nam się nowy przycisk, czyli My Biome Options. I tutaj po kliknięciu tego możemy w-, pozwolić lub nie pozwolić, jaki biom ma nam się spawnować na świecie. Mamy tutaj ogólnie wymienione wszystkie biomy od forest po ice, e, czyli na przykład jeżeli chcemy tylko las, żeby był biom l-, e, las, czyli forest, e, dajemy wszędzie disable, a tylko na tym las, lesie dajemy enable. I teraz będziemy mieć na naszym świecie tylko i wyłącznie ten biom. E, ale to nie wszystko, na co pozwala ta modyfikacja. Ta modyfikacja pozwala też na, e, skustomizowanie sobie biomu. Dokładnie tak, możemy sobie stworzyć jedyny, unikatowy biom. E, no i tyle, więc tak, co mamy tutaj do wpisania? Mamy tutaj trzy pola do wpisania. E, w pierwszym polu wybieramy pierwszą warstwę, jaki to ma być blok, czyli podajemy po prostu I D bloku, jaki chcemy, czyli na przykład pięćdziesiąt sześć, to jest, e, ruda diamentu. W kolejnym polu, czyli tutaj layer two and three, wybieramy, e, podajemy I D bloku, który ma być drugą i trzecią warstwą, czyli na przykład jeśli chcę, mm, nie wiem, dirt, to wpisuję trójkę i te dwie, e, dwie warstwy to będzie dirt. Ok, tutaj możemy dobrać kolor naszej wody. Tak, ta modyfikacja pozwala nawet na to i możemy sobie zero, czyli dark, lub dziesięć, czyli ta domyślna. Nie wiem, może na siódemkę damy. Następnie mamy tutaj minimalną i maksymalną wysokość. Jako jeszcze ja lubię takie duże biomy, to dam sobie na piątkę, a maksymalną na piętnastkę. E, tutaj są trzy opcje, trzy suwaczki. Pierwszy suwak służy nam do dobierania, ile ma być drzew spawnowanych na chunku. Kolejny suwaczek służy do tego, ile ma być, e, spawnowanych kwiatuszków na chunku. Nie wiem, dajmy dziesięć, e, grass, e, tall grass to też dziesięć. E, tutaj też możemy sobie zrobić, czy to ma być śnieżny biom, czy nie. Mm, ja nie lubię śnieżnych biomów, nie wiem jak wy, napiszcie, czy wy też nie lubicie śnieżnych biomów, naprawdę nie przepadam za nimi. I tutaj też jest fajna opcja, ponieważ pozwala nam na, e, wybieranie, jakie mobki mają na naszym biomie się spawnować. Czyli na przykład ja sobie dam tylko, żeby spawnowały nam się owieczki. Tak, to będzie biom owiec terrorystek. O, inaczej tak nazwiemy tutaj nazwa biomu, owce terrorystki. Ok, save. E, no i tutaj damy tylko enable dla tego biomu, jeżeli chcemy tylko, żeby ten biom był na naszym świecie. Ok, ok, tutaj dam sobie jeszcze creative i może nazwę ten świat też owce terrorystki. Dobra, i create new world. I teraz tworzy nam się świat na naszym nowym biomie o nazwie owce terrorystki. Ciekawe, czy ten świat będzie spoczko. Mam nadzieję, że tak. Na pewno będzie sporo diaksów. Mam taką nadzieję.
<gasps> Diaksy, diaksy! Jej, dobra, więc wygraliśmy życie. Tak. Jak widać, jest bardzo, ale to bardzo dużo diaksów. Może sobie tutaj polatajmy, jak ten świat wygląda. Jak widzicie, jest bardzo duży, ponieważ ustaliłem sobie, że ma być to świat, o, nasze owieczki, spory, taki wiecie, wysoki. I takie światy mi się z reguły podobają. Oczywiście zamiast tego, tych diaksów możecie wpisać chyba dwójkę czy tam jedynkę i to jest I D na grass i wtedy będziecie mieć zwykły taki ładny świat. Uuu, latający diaks, widzicie to? Udokumentujmy to. No, ten świat moim zdaniem fajnie wygląda. Poza tym mam nowego skina też, tak by the way. Dziękuję jednemu widzowi, który mi na Facebooku go podesłał. I tak ten świat wygląda, tak się on prezentuje. E, możecie też w komentarzach pisać, jakie wy światy tam wykminiliście w tej modyfikacji. I to tyle w tej modyfikacji. Dosyć krótka modyfikacja, jednak myślę, że wam się spodoba, e, ponieważ szukałem coś, żeby wiecie, żeby było fajne, a nie takie na siłę nagrywanie modyfikacji. E, co mogę jeszcze powiedzieć o tej modyfikacji? Żeby wgrać modyfikację, potrzebujecie Forge, A P I i Minecraft tego myBiomes Mod. E, w-, ogólnie całą instrukcję tej instalacji macie w opisie. I też takie pytanko do was, czy chcecie, żebym pokazywał wam instalację tych wszystkich modyfikacji, ponieważ dla mnie to nie jest problem, a jeżeli mogę komuś pomóc, no to czemuż by nie. E, tak, i to chyba tyle. Jeżeli wam się modyfikacja spodoba i ogólnie filmik, to zapraszam do poświęcenia kilku sekund i żebyście dali tą łapę w górę, za co ci bardzo dziękuję. I tyle, więc ja się z wami żegnam w moim diaksowym biomie i pamiętajcie, owce terrorystki są wszędzie.